Uretroplastyka. Uretra, czyli z języka łacińskiego cewka. Po polsku powiemy operacja plastyczna cewki moczowej. Choć ja preferuję określenie operacja rekonstrukcyjna cewki moczowej. To bardzo pojemne pojęcie. Dlatego dziś postaram się omówić, czym w zasadzie są operacje rekonstrukcyjne cewki moczowej. Ja nazywam się Michał Skrzypczyk i jestem urologiem zajmującym się urologią rekonstrukcyjną oraz implantami w urologii. Uretroplastyka, czy tak jak wspomniałem, operacja rekonstrukcyjna cewki moczowej, to bardzo szerokie pojęcie. Obejmuje w zasadzie cały zakres zabiegów, jakie oferujemy chorym z różnego rodzaju zaburzeniami w zakresie tego narządu. Najczęściej tego rodzaju operacje oferowane są mężczyznom, u którym rozpoznajemy zwężenie cewki moczowej. To zwężenie może znajdować się w różnym odcinku cewki moczowej, czasami w kilku. Może być różnie długie, od zwężeń bardzo krótkich, obejmujących pół czy jednocentymetrowy odcinek, do takich, które właśnie zajmują kilka centymetrów, kilka obszarów cewki moczowej. To zwężenie w końcu może mieć różnego rodzaju rozmiar czy średnicę, co oznacza, że światło cewki może być zwężone do bardzo skrajnych wartości, czasami całkowicie zarośnięte, może go nie być na pewnym odcinku, a czasami, a i owszem, jest zwężone, ale nie zupełnie. O operacjach rekonstrukcyjnych cewki moczowej zdecydowanie łatwiej jest opowiadać, kiedy przypomnimy sobie lub poznamy, jak zbudowana jest cewka moczowa u mężczyzny. Zasadniczo wyróżniamy dwie części cewki moczową, tak zwaną cewkę moczową tylną i cewkę moczową przednią. Na tą tylną składa się odcinek sterczowy, tam gdzie cewka przechodzi przez prostatę, i odcinek błoniasty, czyli tam, gdzie objęta jest zwieraczem zewnętrznym cewki moczowej, czyli tym, który kontrolujemy siłą woli, dzięki któremu trzymamy mocz. Do większości zwężeń cewki moczowej dochodzi jednak w jej odcinku przednim. I tutaj wyróżniamy odcinek opuszkowy i odcinek wiszący. One oba objęte są strukturą taką, która nazywa się na którą nazywa się ciałem gąbczastym. Natomiast ona jest różnie gruba. W odcinku opuszkowym jest grubsza, w odcinku wiszącym troszkę cieńsza i to też będzie miało wpływ na wybór metody rekonstrukcyjnej u danego chorego. Teraz jak najprościej podzielić operacje rekonstrukcyjne cewki moczowej. Pierwszą rzeczą, która z pewnością i Państwu przychodzi do głowy, to taka, że zwężenie po prostu możemy wyciąć i oba końce cewki ze sobą połączyć. I tak w istocie jest. Jej budowa anatomiczna umożliwia to, prawda? Bo jest ten rodzaj operacji możliwy tylko i wyłącznie dlatego, że cewka moczowa otrzymuje ukrwienie z obu końców, prawda? Czyli przecinając ją w jakiejś części, przerywając jej ciągłość, nie doprowadzimy do uszkodzenia, do martwicy tej części, która pozostanie dalej. I takie operacje w istocie u części mężczyzn, u których rozpoznaje się krótkie zwężenia, z reguły zlokalizowane właśnie w tym odcinku opuszkowym cewki moczowej, można zaproponować. Takie operacje rekonstrukcyjne, takie plastyki cewki bywają nazywane plastykami koniec do końca. One mogą mieć swoje konsekwencje, głównie w zakresie sfery życia seksualnego, ponieważ takie przerwanie ciągłości cewki moczowej, przerwanie ciągłości ciała gąbczastego może prowadzić do zaburzeń ukrwienia żołędzi prącia. Wówczas ta żołądź może nie ulegać w czasie wzwodu takiemu obrzmieniu, do jakiego byliście panowie przyzwyczajeni wcześniej, przed operacją. Może również prowadzić do pewnego rodzaju zaburzeń czucia w obrębie określonych obszarów prącia. Kolejnym rodzajem operacji jest poszerzenie zwężonego odcinka cewki moczowej. Fachowo na takie operacje mówi się plastyki augmentacyjne. Augmentacja, czyli poszerzenie zwężonego odcinka cewki moczowej. Do tego poszerzenia wykorzystywany jest szereg materiałów tkankowych, prawda? Głównie, czy najpopularniejszym obecnie używanym jest błona śluzowa jamy ustnej, która może być pobrana z wewnętrznej części policzka czy z okolicy podjęzykowej. I ona jest wszczepiana w miejsce zwężenia, tak żeby poszerzyć zwężony odcinek cewki moczowej. Ta technika wszczepienia bywa różna, stąd te operacje też dzielą się na różne typy, w zależności od tego, gdzie znajduje się ten, czy gdzie umieścimy ten fragment błony śluzowej, który poszerza zwężony odcinek cewki moczowej.
Przy tych rodzajach zabiegów nie przecinamy, nie przerywamy ciągłości ciała gąbczastego, wobec czego te problemy, o których mówiłem wcześniej, po operacjach tego typu występują rzadziej. Jeżeli chodzi o cewkę tylną, to tutaj wiele zależy od tego, jaka jest przyczyna zwężenia cewki moczowej. Najczęściej do zwężeń w tym obszarze dochodzi po zabiegach urologicznych, po przezcewkowej resekcji gruczołu krokowego, po przezcewkowej enukleacji gruczołu krokowego, po prostatektomii radykalnej. Prawda? I tutaj zwykle z dużą skutecznością cechują się metody endoskopowe, jeżeli chodzi o uzyskanie drożności cewki moczowej. Natomiast w tych trudniejszych przypadkach czasami stosowane są różnego rodzaju operacje rekonstrukcyjne, przy czym wówczas przy tej lokalizacji zwężenia one mają zdecydowanie większy zakres niż w przypadku tych operacji, o których mówiłem wcześniej. Podsumowując, istnieje cały szereg, cała grupa operacji, które możemy określić mianem uretroplastyka. To która z nich zostanie, czy może być zaproponowana Tobie w przypadku rozpoznania zwężenia cewki moczowej, zależy od jego lokalizacji, długości i rozmiaru. Te informacje zwykle uzyskujemy na podstawie badania, jakim jest uretrografia. Jeżeli będziesz miał jakieś pytania czy wątpliwości dotyczące tematu zwężenia cewki moczowej, serdecznie zapraszamy Cię do naszej kliniki Menvita.